Co nowego w winnicy Jadwiga? Początek roku jest okazją do zaprezentowania naszych planów na najbliższe miesiące. Jeśli chodzi o rocznik 2019, jest on w trakcie procesów winifikacyjnych i ciągle jest to dla nas duża niewiadoma. Jesteśmy ogromnie ciekawi, jak wyjdą wina białe, w których poza utrzymaniem indywidualnego naszego stylu podjęliśmy pracę nad zbudowaniem bardziej solidnej struktury poprzez dojrzewanie nad osadem. Będziemy kontynuowali doświadczenie z produkcją naturalnych win musujących. Niebawem chcemy publicznie pokazać pierwszego naszego i prawdopodobnie pierwszego w Polsce pomarańczowego petnata. Po kilku latach doświadczeń podjęliśmy decyzję o powiększeniu naszej winnicy. Jest przygotowana parcela granicząca z istniejącą winnicą i w kwietniu powinny być zrealizowane nowe nasadzenia. Zdecydowaliśmy się na dosadzenie już sprawdzonych szczepów, ale pojawią się nowe, na przykład Chardonnay czy Pinot Noir. To wyzwanie oswajania w naszych warunkach właśnie Vitis vinifera. Klimat Dolnego Śląska, a szczególnie Wzgórz Trzebnickich, daje szansę na udany eksperyment. W tym roku wdrażamy pełną mechaniczną uprawę, eliminując chemiczne zwalczanie chwastów. Kupiliśmy dwa urządzenia, to jest bronę rotacyjną i opielacz, za pomocą których spulchniamy glebę i niszczymy chwasty. Warto przypomnieć, że stosujemy konsekwentnie naturalne nawożenie. Używając nawozów mineralnych stosowanych w ogrodnictwie ekologicznym, a nawożenie azotem zostało praktycznie wyeliminowane. Takie podejście jest częścią filozofii naszej robienia wina, które nie szkodzi człowiekowi i jest maksymalnie naturalne. Nadchodzący sezon to dynamiczny rozwój oferty enoturystycznej. W ubiegłym roku wybudowaliśmy drewniany domek winiarza, w którym na szkolenie i degustację przyjmujemy od 15 do 20 naszych gości. W każdą sobotę realizujemy spotkania z chętnymi do degustacji czy zwiedzania winnicy po uprzednim umówieniu się. Do naszej winnicy jest możliwość dojazdu środkami transportu publicznego, to jest autobusem wrocławskiego MPK bądź pociągiem. I taką formę dojazdu do naszej winnicy gorąco polecamy. Do zobaczenia w winnicy Jadwiga.